Dobra, przecinamy WP i idziemy. Zakaz palenia. Ojejku, słuchajcie, zimno jak diabli. Zapraszam Was na filmik z parowozowni w Poznaniu. Co mogłem zobaczyć? Oczywiście zgodnie z prawem. To oglądamy. Idziemy. To się chyba paliło ostatnio. Obrotnica, proszę bardzo. Uwaga, brak skrajni w ramach wjazdowych. A jak to działało? Jesteśmy tutaj. Proszę bardzo, nie trzeba dużo siły, żeby to ruszyć. No, lokomotywa jak wjechała tył naprzód i jedziemy dalej. Fajnie słoneczko nam tu daje. Jeszcze raz zerknijmy, co to w środku wygląda.
Aż serce boli, że takie coś niszczeje. Nie wiem, co to było za pomieszczenie, ale drzwi to były niskie. By się komuś przydało, co? Już. O, słuchajcie, to wygląda. Słuchajcie, wejście jest. Ale jest pytanie, czy ja chcę tam wejść? Może i chcę. Ale to jest, jak widzicie, puste w środku. Ciemność, widzę ciemność. Echo! Czyli nic ciekawego to nie znajdziemy. Poza syfem i możliwością zrobienia sobie krzywdy. Ale jak ładnie tutaj, słuchajcie, wykończone. Super to wygląda. A tu co mamy za piękne cudo? Zobaczcie. Jak się zestraszycie. Jak ja pierdzielę, chyba umrę zaraz. Jak tak trąbią. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Super. Aż chyba nawet jeszcze woda leci, bo ktoś tutaj wiadra ustawił, nie? Superowo. Taka wisienka na torcie. Jednym słowem parowozy tankowały wodę. Jakby jechały zaraz z parowozowni, albo dolewały wody. Powiem wam szczerze, nie znam się, ale wszystko to ma taki swój klimacik, wygląda naprawdę super. Słuchajcie, no to już jest koniec wycieczki po parowozowni z małym rodzynkiem, który przed chwilą obejrzeliśmy. I co? Zapraszam na kolejne filmy związane z lokomotywami, kolejami. Jeżeli wam się podobało, łapka w górę. Jeżeli się nie podobało, to też łapka w górę. I zapraszam na kolejny film. Cześć!